W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób możesz odjąć od siebie dwie liczby zapisane w systemie binarnym. Najpierw jednak przypomnijmy sobie, na czym polegało odejmowanie pod kreską. Powiedzmy, że mam liczbę trzysta siedemdziesiąt pięć i chcę znaleźć różnicę tej liczby oraz liczby sto pięćdziesiąt dwa. Tak? Jak to robię? Kolumnami patrzę i odejmuję od góry dół. Tak, czyli pięć minus dwa daje mi trzy, siedem minus pięć daje mi dwa i trzy minus jeden daje mi dwa. Czyli szukana różnica to dwieście dwadzieścia trzy. Bardzo podobnie jest w odejmowaniu przy zapisie binarnym, a czy przy zapisie dwójkowym. jeden, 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 powiedzmy, że mamy taką liczbę i chcemy odjąć od tego jeden, zero, zero. Co ja tutaj zapisałem? Mamy cztery kolejne potęgi dwójki. osiem plus cztery, dwanaście, plus dwa, czternaście, plus jeden, piętnaście. A tutaj mamy tylko tak, dwa, cztery, czwórkę jedną, czyli piętnaście minus cztery powinniśmy otrzymać jedenaście. I tak, patrzymy znowu kolumnami. jeden minus zero daje mi jeden, jeden minus zero, no to znowu to samo jeden, jeden minus jeden daje zero i jeden minus zero, jeden. Czy mam tutaj zapisane jedenaście? Jedna ósemka plus jedna dwójka plus jedna jedynka, tak jest jedenaście, tak? Czyli zarówno odejmowanie w systemie binarnym, jak i dziesiętnym prowadzi do tego samego wyniku. Ale specjalnie tutaj umieściłem prosty przykład na początek, bo nie mieliśmy odejmow- przypadku odwrotnego, czyli co, co by się stało wtedy, gdybyśmy od zera chcieli odjąć jeden. No to przypomnijmy sobie, co się działo, gdy chcieliśmy odjąć od mniejszej liczby większą w zwykłym odejmowaniu w systemie binarnym, w systemie dziesiętnym. Tak? Co wtedy robiliśmy? Pożyczaliśmy liczbę z kolumny obok. Tak? Czyli tutaj zapisywaliśmy sobie tak to, że pożyczamy jedynkę i teraz zamiast dwójki ja mam tutaj dwunastkę. Od dwójki nie odejmę piątki, ale od dwunastki już tak. Tak? Czyli dwanaście minus pięć daje mi trzy. I teraz, czy od dwójki odejmę piątkę, no to znowu to samo się zrobiło, czyli pożyczam jedynkę stąd. I teraz mam tutaj znowu dwunastkę, dwanaście minus pięć, trzy i jeden minus jeden, zero. Ok, więc zapiszmy sobie jakąś taką liczbę w systemie binarnym. jeden, zero, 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 czyli osiem. I będziemy chcieli od ósemki odjąć siódemkę.
Co powinniśmy otrzymać? No powinniśmy otrzymać jeden, tak? Czyli osiem minus siedem daje mi jeden. I mam przypadek, że od zera chcę odjąć jeden, czyli od mniejszej liczby chcę odjąć większą, no to muszę pożyczyć. Czy mogę pożyczyć z tej kolumny? Nie mogę. Czy mogę pożyczyć z tej kolumny? Też nie mogę. Dopiero ta jedynka, jak przejdzie tutaj, to zwróćcie uwagę, co się działo tu. Jedynka pożyczona z kolumny obok zamieniała się na dziesiątkę, tak, ale to był system dziesiętny. Więc tutaj jedynka pożyczana z kolumny obok zamienia się na dwójkę. Czy ja mogę zapisać dwójkę tak? No raczej nie. Dwójka w systemie binarnym to jest jeden, zero. Tak, to jest dwójka, nie dziesięć. I znowu pożyczam do kolumny obok. Tak, czyli tutaj będę miał dwójkę, ale ile pożyczam? Pożyczam całą dwójkę, czy pożyczam jedynkę? Pożyczam jedynkę, więc tutaj zostaje mi dwójeczka. To samo robię dalej. Tak, i jak od dwójki odejmę jedynkę, to dostaję jeden, a tutaj w tych kolumnach pozostały mi jedynki, a tu jest w ogóle zero. Tak? Czyli jeden odjąć jeden daje mi zero i jeden odjąć jeden daje mi zero. Tak? Czyli w sumie otrzymałem jeden. osiem minus siedem daje jeden. Jak to zrozumieć? Może jeszcze taki najprostszy przykład, co, co należy pamiętać wtedy, kiedy pożyczamy. To nie jest dziesięć odjąć jeden w systemie binarnym. To nie jest jeden, zero, tak? To jest dwa odjąć jeden daje mi jeden. Tak? To jest dwójka, jeden i zero. I na to, na to trzeba zwracać uwagę i pamiętać, że jak pożyczamy z kolumny do kolumny, to nie pożyczamy dziesiątki, tylko pożyczamy właśnie dwójeczkę, czyli jeden, zero.